Jedziesz.
Tyle nie będzie co ty, ale niech trochę.
Znów. Jeszcze. Jeszcze. Mega pompa. Plecy jak stodoła. Wszystko się pompuje. Bady jak u konia. Jedziesz. Jeszcze. Jeszcze 5 zrób. No jeszcze. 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 Triceps cały w żyłach. Dalej, linki. Nie ma czasu, nie ma czasu. Jedziesz, byku.
Kurwa, miałem robić plecy, nie? Nie. Czekaj.